Siema, siema, chłopaki, laski!
Siemano.
Witamy w pierwszym odcinku Kawy o dwunastej. E, Dzisiaj chcielibyśmy, nie zdradzając sekretów, pokrótce tylko przedstawić naszą gwiazdę. Radosławie, zapraszamy Ciebie tutaj serdecznie. Chodź tu do nas, chodź, chodź, chodź. Skąd jesteś i jakim tramwajem przyjechałeś?
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. Dojechałem z Warszawy polskim gejobusem.
O Boże, czyli był te...
O, jest, różowy był. Musiał być.
Czyli toaleta zaliczona.
Tak.
E, No dobrze, dlaczego przyjechałeś do Poznania?
Yy, dlaczego? Na zajebistą imprezę dzisiejszą oraz jutrzejszą. No i wiadomo, że Poznań jest najlepszym miastem do zabaw i comeback.
Dobrze, skoro comeback, moi drodzy, jutro w comeback e, impreza urodzinowa Estery, Zuzy, Dawida. E, zapraszamy serdecznie, zbieramy karmę. Mała puszka, mała saszetka, duży, o, wielka rzecz to Majki, to to wiadomo, to wszyscy wiedzą.
Wielka rzecz, wiadomo.
E, a gwiazdą jutrzejszej nocy, która poprowadzi zbiórkę, będzie właśnie Radek, który wcieli się w postać
Chodzi o mnie to puszkę.
Edzi, serdecznie zapraszam.
Edziu, Poznańska. Ciebie pozdrawia Edzia Warszawska, której serdecznie dziękujemy. A już teraz chyba będzie czas na reklamy. Nie. Pani od reklamy, specjalistka od reklamy mówi, że nie. A kto nią jest? Przyjdźcie dzisiaj do comebacku. Będzie za barem.
Na czole będzie miała napisane.
Kawa o...
O trzynastej.
o dwunastej.
<laughs> Stary.
Zapraszamy na kawę o dwunastej już jutro, punkt dwunasta.
A dzisiaj bawimy się do ósmej rano. Bye.
Do której?
Do ósmej rano.
Okej. Czyli siemaluję.
Bye.